Kolejne dwa mecze przed kibicami z regionu rozegrają koszykarze Śląska Wrocław. Beniaminek pierwszej ligi po przegranej z PGE Turowem Zgorzelec chce zasmakować wygranych na własnym terenie. W sobotę podopieczni duetu trenerskiego Jankowski-Chudeusz zmierzą się o 18 z AZS-em Politechniką Poznań. W niedzielę o tej samej godzinie podejmą natomiast MKS Dąbrowa Górnicza. Oba spotkania zostaną rozegrane w hali Gokisu przy ulicy Brzozowej w Kątach Wrocławskich. Wstęp na jeden mecz kosztuje 5 zł. Sporo w weekend dziać się będzie również w hali Uniwersytetu Przyrodniczego przy Chełmońskiego we Wrocławiu. W sobotę i niedzielę zostanie rozegrany pierwszy Puchar Polski Juniorów Młodszych we florecie i szpadzie. To szansa na zobaczenie w akcji następców Tomasza Motyki czy Roberta Andrzejuka. Impreza rozpocznie się w sobotę o 11. Tego dnia odbędą się eliminacje i finały we florecie. Decydujące o medalach pojedynki zaplanowano na 17. W niedzielę natomiast do boju przystąpią szpadziści. Pierwsze walki w tej konkurencji o 10, finały od 17:30. Na koniec jeszcze o pływaniu na łodziach wioślarskich i kajakach. W sobotę o 14 przy przystani Pegas we Wrocławiu rozpocznie się spływ Odrą do Urazu. Zainteresowanie udziałem w imprezie jest spore. Wszystkie szczegóły można znaleźć na stronie internetowej klubu. Dystans do pokonania spory, bo aż 23 km. Równocześnie z kajakami i łodziami płynąć będzie tramwaj wodny, do którego będzie można się przesiąść w połowie drogi.